Dzień dobry, Bartłomiej Reczek, naczelnik Ochotniczej Straży Pożarnej w Wielkiej Wsi. Znajdujemy się w Wielkiej Wsi przy przedszkolu publicznym, gdzie odbywa się piknik rodzinny. Chciałem tutaj zaprezentować nowy sprzęt, który otrzymaliśmy w tym roku. Jest to średni zestaw ratownictwa drogowego niemieckiej firmy Lukas, zakupiony przy udziale finansowym Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Razem z naszym wkładem. Koszt całości to jest 50 tysięcy złotych. 40 tysięcy pochodziło z ministerstwa, 10 tysięcy to jest wkład własny OSP. Głównie pochodzi on z pieniędzy, które jednostka pozyskała w ramach ekwiwalentu, który strażacy ratownicy zrzekli się na rzecz tego zakupionego sprzętu. Jest to sprzęt, tak jak już mówiłem, niemieckiej firmy Lukas. Mamy tutaj nożyce ratownicze, agregat hydrauliczny oraz rozpieracz. Pracuje on w ciśnieniu roboczym 700 barów. Nożyce hydrauliczne służą do rozcinania karoserii. Siła cięcia to jest 62 tony. Rozpieracz ramieniowy służy do ściskania i rozpierania, także do wyważania. Do tego się używa. Jest 10 metrów przewodów hydraulicznych, w których pracuje wspomniane wcześniej ciśnienie 700 bar. Przewody są fluorescencyjne, co ułatwia pracę w nocy, po prostu je widać. Często jest w nocy ciężkie doświetlenie, trudny teren jest, zwłaszcza jak leje, nie widać. Ja może w tej chwili odpalę ten sprzęt. Pompa zasila dwa narzędzia jednocześnie, bez problemu. Teraz pokażę, że są dwa obsługiwane jednocześnie.